Naprawdę chciała coś zostawić tutaj dla tej okolicy.
Bo najpierw mieliśmy tu mieć muzeum w tym budynku, no ale to jest za mało. Tam jest muzeum. No tak. Muzeum zrobili, zrobione jest na wzór Tczewa. Największe muzeum Wisły jest w Tczewie. Byliśmy z obecnym dyrektorem oglądać, proponowali nam różne, różne propozycje.
We wnętrzu nie byliście.
O siedemnastej zamknęli.
No właśnie, także, także.
Nie wiem, jakoś dziwnie, że oni się, że oni się nie porozumiewają, żeby to było.
Przyjechać
Wnuczkę jedną.
Jakoś
Masz, masz ogromne pozdrowienia od
Bo mamy takie zdjęcie spod mostu, ty, ja,
Tak.
Spod mostu też poznaję.
No jak to?
Jak twoja połówka, powiedz?
Tak.
To był, no był Juda, był mistrzem Polski w ogóle w skifie.
Ja, ja się cieszę, że mimo zdrowia dojechałeś.
Dzięki temu tutaj młodemu człowiekowi. Wszyscy na pokładzie.
No mnie, Mieciu, ty żeś ostoją tutaj.
No dziękuję ci za
Tego towarzystwa lekko.
Nie śmiałem odmówić.
Ja wam z całego serca dziękuję, żeście przyjechali, bo dla niego to jest wielka sprawa.
Ale jest inspiracja od Janusza wyszła.
Nie, no,
Że chciał się tutaj pokazać i dobrze zrobił, że...
Ale inspiracja wyszła od pana Mariusza Olbromskiego, który jest
Opowiadałem im o wszystkim.
I, i mieszka, i to jest człowiek poezji, pisarz.
Ale nie musisz mi mówić, bo ja się co, tydzień z nim.
Ale ja mówię.
Tak, ale ja już im przekazałem.
A no to przepraszam, to, to się wyrwałam.
O, idzie Mariusz, idzie właśnie, to jest ten.
No.
Boże, ale on
Jest nieważne.
Ale dzisiaj, dzisiaj było
Inny przedmiot można sobie pewne rzeczy odpuścić, tak? Ale tutaj jest
A dziewczynki jak? Zdolności jakie?
To znaczy Ania dużo się nie uczy wcale, ta młodsza.
Taka zdolna. Ale przedmioty ścisłe?
Yy, tak, też, też.
A Ola?
Yy, Ola to też tak
Na dole trwa jeszcze koncert.
Oczywiście, o jak nie? Wiem, wiem, wiem.
Jeszcze chwilę wypada zaczekać na, na
Świadkowanie, bo Janusz nie będzie wiedział, to my. Poprosimy jeszcze. I pozdrawiamy, Janusz. Pozdrawiamy serdecznie. Już dziękuję.
Jest poetą, jest pisarzem i jeszcze jest no, kultury i sztuki tu wyszogrodzkiej, nie tylko.
Słyszeliśmy o panu bardzo.
No, no tak, tak.
Od wujka Janusza.
No, można tak powiedzieć. Zaraz będzie otwarte. A ty, ale ty masz aparat. To ty ciężki w ogóle dajcie spokój. Patrzcie, ja mam taki aparacik.
Wszystkich Państwa bardzo, bardzo serdecznie na wernisażu wystawy malarskiej naszego wyszogrodzianina, pana Antoniego Janusza Wojnarowskiego. Jest mi niezmiernie miło i bardzo się czuję szczęśliwa, że tyle osób odpowiedziało na nasze zaproszenie i na nasz wernisaż. Witam bardzo, bardzo serdecznie żonę pana Antoniego Janusza Wojnarowskiego, panią Elżbietę. Pani Elżbietę, jesteśmy przeszczęśliwi, naprawdę.
Na honorowe miejsce prosimy.
Bardzo prosimy tu na ten fotelik.
Bohaterem jest Janusz, nie ja.
No, ale
Dziękuję bardzo.
Czy idzie transmisja do Warszawy?
Dziękuję. Wzruszyliście mnie, no. Pięknie. Dzięki.
Proszę Państwa, to ja tak na wstępie pozwolę sobie odczytać krótką e, charakterystykę naszego dzisiejszego bohatera, przypomnieć <clears throat> kilka słów o nim, po prostu powiedzieć, żeby przybliżyć tym, którzy jeszcze nie słyszeli, e, być może są jeszcze tacy, to e, myślę, że będzie to teraz świetna okazja, byśmy postać pana Antoniego e, sobie teraz z tą jego postacią się zapoznali. Urodził się w Wyszogrodzie, mieszka na Ursynowie w Warszawie. Autor ponad trzydziestu wystaw indywidualnych i kilkudziesięciu zbiorowych w kraju i za granicą. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym otrzymał stypendium twórcze Fundacji Pollock Krasner z Nowego Jorku. Wystawa Przyroda i Ptaki Wisły, którego y, pracę możemy tutaj właśnie podziwiać, one są tutaj porozwieszane. Później sobie Państwo y, pięknie to pooglądają. Znakomitego artysty warszawskiego, rodem z Wyszogrodu, składa się z kilkudziesięciu olejnych obrazów na płótnie. Cykl ten jest nowatorski w bogatej tematyce twórczości artysty. Prezentowane dzieła powstały z fascynacji przyrodą, a szczególnie z urzeczenia krajobrazem wyszogrodzkim i ptakami żyjącymi tutaj bardzo licznie na kępach, w lasach łęgowych, na łachach wiślanych, nad brzegami i na wodach królowej rzek polskich. Ich finezyjnymi kształtami, niezwykłymi barwami, ich ruchem w locie. Wojnarowski w swych pracach z upodobaniem posługuje się jasnym, nasyconym kolorem, bez cieniowania, zestawiania wielu płaszczyzn. Takie ujęcie sprawia, <clears throat> że postrzegamy fenomen ptaków jakby w czystej formie, w sugestywnym skrócie. Uzmysławia on patrzącym jeszcze bardziej urok i piękno, a zarazem wyjątkowość istnienia tych skrzydlatych mieszkańców wyszogrodzkiej ziemi. Warto dodać, że te niezwykłe obrazy tworzone były przez ostatnich kilka lat przez artystę z pamięcią o rodzinnym mieście. Jako cykl prezentowane są po raz pierwszy na tradycyjnym święcie, jakie odbywa się od ponad czterdziestu lat, Dni Niezmiernie miło. Ja za chwilę oddam głos panu Mariuszowi, który będzie też chciał coś powiedzieć. Ja chciałam jeszcze tylko dodać, że dzisiejszy poczęstunek, kawa, herbata, zasponsorował i ciasto, oczywiście napoje, pan Henryk Prusiewicz. Bardzo panu dziękujemy. Przy tej okazji będę panu z całego serca mogła podziękować. Dziękujemy bardzo.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, różnie się powraca do rodzinnych stron. Myślą, sercem, wspomnieniami, rozmowami, czasem dosłownie, a czasem tylko przenośnie. Ta wystawa jest również powrotem artysty znakomitego, którego Państwo wszyscy znają i wielu z Państwa jest jego nie tylko znajomymi, ale, ale też przyjaciółmi. Jest powrotem... No nic, zepsuło się.
Nie, w gospodzie.
Dobrze. Jest powrotem też w, w rodzinne krajobrazy, bo tu właśnie się wychowywał. Tutaj zna każdy kamień, każde zakole rzeki, które... Tak, przepraszam, będę mówił już normalnie. Które tak sugestywnie potrafił zatrzymać między innymi tutaj na tych dwóch pięknych, urzekających pejzażach, które, jak Państwo postrzegacie, pozornie są realistycznie, ale są też takim wielkim skrótem ideowym i myślowym. Do tej wystawy doszło w sposób taki, że można powiedzieć o jedności serc Wyszogrodzian i jedności serc ducha artystów. Mianowicie któregoś dnia pan Wojnarowski do mnie zadzwonił i powiedział, że słyszał, że piszę wiersze o Wyszogrodzie i żebym mu wysłał. Tak się stało. I te wiersze przemówiły do niego, a także do jego znajomych, bo później jeszcze wysłałem te swoje tomiki wierszy, tom wierszy pod tytułem Na wysokim brzegu do innych osób. I tak w zasadzie zaczęliśmy ze sobą rozmawiać telefonicznie, a później miałem zaszczyt i przyjemność gościć u Państwa w przemiłym domu, być przyjęty i obejrzeć też prace jakże liczne, jakże ciekawe, w niewielkim przecież mieszkaniu, a jednak wielkim, jeśli chodzi o pracę twórczą. Cieszę się ogromnie, że chociaż artysta dzisiaj nie mógł przybyć, to właśnie w jego rodzinnym mieście i niedaleko miejsca, gdzie przebywał, gdzie się wychowywał, jakieś w sumie dwieście metrów, bo na ulicy Rębowskiej możemy otworzyć jego wystawę, która z kolei przenosi nas w te lasy piękne, które widać łęgowe nad Wisłą, które stąd widać doskonale, na te plaże pełne w dzień mew, rybitw, na te piękne Stegny, wysokie brzegi Wisły i w głębokie jary, które tutaj wszystkich urzekają swoją pierwotnością i swoim pięknem przyrodniczym. Te wspaniałe krajobrazy usiane kwieciem wiosną w lato i wreszcie rzekę Wisłę, królową rzek polskich, która jest każdego dnia inna. Każdego dnia jest rzeką, którą można odczytywać na nowo. Koi, leczy serce, uczy i też skłania do refleksji. Proszę, proszę Państwa, skończył się koncert na dole i w czasie tego koncertu podziękowania składała pani burmistrz, która teraz mogła dopiero do nas dołączyć. Witamy pani Iwona Gortat, burmistrz Wyszogrodu, która tutaj tę imprezę, jaką są Dni Wisły, ogromnie serdecznie wspiera. Wszyscy Państwo przyjaźnicie się z panem Antonim Wojnarowskim i żebym nie tylko ja mówił, czy, czy, czy osoby, które jakby współorganizują tę wystawę, to może jednak na początek jeszcze poprosiłbym o jakieś słowo panią burmistrz, dobrze?
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Pan Mariusz już tak wiele powiedział, że tutaj że nic dodać, nic ująć.
Za dużo.
Mnie, mnie co pozostało. Pani, pani sekretarz bym bardzo prosiła o kwiatki. I w imieniu wszystkich mieszkańców chciałam bardzo serdecznie podziękować panu, naszemu artyście, panu Wojnarowskiemu, którego korzenie, którego korzenie pochodzą tutaj z Wyszogrodu. Na ręce małżonki proszę przyjąć ten skromny bukiet kwiatów.
Pięknie.
Dziękuję serdecznie. I bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy, że te piękne obrazy, ta twórczość pana Wojnarowskiego trafiła również na ziemię wyszogrodzką. Z tego, co czytamy, wiemy, słuchamy, wiemy, że obrazy pana Wojnarowskiego goszczą na wyśmienitych salonach, wernisażach, także jesteśmy dumni z tego, że również zagościły do nas. I to jeszcze dla nas takim szczególnym czasie. czterdzieste drugie Dni Wisły, a te obrazy mogą pięknie uświetnić i podnieść rangę tej dzisiejszej uroczystości. Także serdecznie dziękujemy.
I ja w imieniu artysty też dzięki serdeczne za zaproszenie, za e, wyróżnienie jego również. Także w imieniu Janusza bardzo.
A ja w imieniu mieszkańców własnym proszę o przekazanie ukłonów i podziękowań za to, że mamy takiego zacnego artystę, który pochodzi z Wyszogrodu. Dziękujemy bardzo.
Cześć.
Znany.
Pożyczałem cię, podziwialiśmy na Wiśle. To brałeś tej, udział w tej procesji, bo w telewizji widziałem. Tak?
Jeszcze pływasz?
Bardzo lubimy panie prezesie.
O Boże, jak wam miło się spotkać, co?
Tylko tak smutnie wygląda ten domek, tam, w którym się urodziłem na Lęborskiej trzydzieści pięć.
Który? trzydzieści pięć? A, a to
Co tam się dzieje? Śmieszne.
Panie Janusz, wspaniała wystawa.